Cześć, witam Was bardzo serdecznie, ja jestem Asia i to jest kolejny film na moim kanale, film po przerwie. Wróciłam do nagrywania, bo wiem, że im dłużej byłabym na tej przerwie od YouTube'a, tym ciężej byłoby mi wrócić, tym bardziej, że miałam już chyba w ciągu tej przerwy dwa bądź trzy podejścia do nagrania Wam jakiegoś vloga, natomiast ta moja bariera em, robiła się coraz większa, żeby nagrać, stąd też uznałam, że dobra, mm, to już jest taki odpowiedni czas, wracam. No i wracam z vlogiem, z żadnym wydziwianym, z jakiejś podróży. To będzie taki zwyczajny, na spokojnie vlog z naszego dzisiejszego popołudnia oraz wieczora, żebym się mogła na spokojnie wdrożyć znowu do regularnego nagrywania. Ze zmian na kanale, to po pierwsze chciałabym bardzo podziękować osobom, które po filmie na temat hejtu, które mnie bardzo wspierały dobrym słowem. Sama się sobie dziwię, ale również dziękuję osobom, które potrafiły wyrazić w kulturalny, grzeczny sposób swoją krytykę, swoje zdanie. Tym osobom również jestem bardzo wdzięczna i na kanale będą się stopniowo pojawiać zmiany, a jakie to będę Wam powoli mówiła. Pierwszą zmianą, jaką możecie dostrzec na pierwszy rzut oka, to jest zmiana w moim wyglądzie. Rozpoczęłam już z pełnej, e, z pełnej siły. <laughs> Mamuniu, oglądaj ładnie. Rozpoczęłam z pełnej em, siły leczenie ortodontyczne, więc zmiany możecie widzieć. Boże, jak się teraz nagle e, wiatr zerwał. E, także zmiany są. Możecie też em, usłyszeć, że niektóre słowa wymawiam em, niepoprawnie bądź seplenie. Jest to właśnie skutek uboczny mojego leczenia ortodontycznego. Natomiast mam nadzieję, że nie będzie aż tak rzutowało to e, na e, jakość e, filmu. Także dzisiaj mamy vloga ze zwykłego dnia. Mam nadzieję, że będzie Wam się podobało. Zaczynamy. W macierzyństwie chyba muszę być bardziej asertywna, bo o ile umiem powiedzieć nie, jeżeli chodzi o zakup nowych zabawek, tak nie potrafię odmówić mojemu dziecku loda w sklepie, batonika w sklepie, owoca w sklepie, mimo tego, że mamy to samo w domu, za każdym razem jak idziemy na spacer, to Alex jest albo dondurma, albo pasta, albo banana i mimo, że mamy <laughs> Mimo że mamy to samo w domu, to musimy wejść do sklepu i, i kupić, więc moje dziecko wraca do domu z lodem, mimo tego, że w zamrażarce identyczne lody mamy w domu. <laughs> Popracuję się nad tym na spokojnie. E, będę konsek- konsekwentna oraz asertywna w moim macierzyństwie. Jeszcze pójdziemy zrobić obiad do domu. Musiałam, e, muszę odbębnić swój dyżur na placu zabaw. Co prawda ostatnimi czasy przychodzimy tutaj bardzo rzadko, e, bo jest ul, e, tak mi się wydaje, jest gniazdo pszczół e, w, w piachu, w żwirze, który jest tutaj e, rozsypany na tym placu zabaw, więc nie przychodzimy tutaj, ponieważ e, zarząd Site nic z tym nie zrobi, bo, bo nie, nie mają na to czasu, więc no nie przychodzę tutaj, bo nie chcę, żeby Aleksa, wiecie, coś urządliło, ugryzło. Eee, więc przychodzimy dosyć rzadko. Natomiast dzisiaj bardzo chciał, na chwilkę przyszedł, bawi się, ale zaraz go z tego placu wyciągam, bo tak jak mówię, nie chcę, żeby się stała jakaś tragedia. Jak widzicie, też tutaj nam zainstalowali przy samym placu zabaw taką altankę. Tutaj bardzo często mm, ludzie, którzy mają dzieci właśnie z naszego y, site, przynoszą sobie termosy z herbatą, a te dzieci się, te dzieci się tutaj bawią. Także jest też światło, można sobie siedzieć do późnych godzin wieczornych. No i jeszcze po drodze do domu byliśmy w Bimie. Kupiłam kilka papryk, mleko bez laktozy, no i tego loda dla Aleksa. Więc dzisiaj y, będziecie mieli przepis na y, sote tavuk. Mam nadzieję, że, że będzie się Wam ten przepis, ten przepis podobał. W ogóle mam nadzieję, że mnie słyszycie, ponieważ y, tutaj naokoło nas są budowy na już takim ostatnim y, wykończeniu, więc jest bardzo głośno. My już się przyzwyczailiśmy, więc na nas to już nie działa, ale wiem, że może być to dosyć wyraźnie słychać na nagraniu, plus jeszcze wiatr, który, który wieje, ale mam nadzieję, tak jak mówię, że nie będzie to jakoś mm, rzutowało, rzutowało mm, bardzo na, na odsłuch tutaj, tutaj, tutaj dla Was. W ogóle powiem wam, o, jeszcze Ezan w dodatku. Bo to jest już, oznacza, że już dziś jest koło godziny siedemnastej. szesnasta trzydzieści trzy, więc już jest bliżej siedemnastej niż dalej. No i później o siedemnastej muszę zacząć robić e, kolację, żeby ona była, wiecie, Gotowa, wszystko było mięciutkie. Natomiast powiem Wam, że strasznie dziwnie się nagrywa. To już nawet nie chodzi o to, bo to jest tylko dwa tygodnie teoretycznie, ale jak ja potrafiłam dwa, trzy razy w tygodniu nagrywać dla Was vlogi, żeby później mieć jakąś tam przerwę, o której Wy nie wiedzieliście, ale ja nagrywałam na przykład dzień po dniu, albo na przykład vlogmasy przez miesiąc codziennie, to teraz jak przez dwa tygodnie w ogóle praktycznie nie ruszałam telefonu, to jest mi dziwnie mówić do kamery, jak tak patrzę na siebie, to wydaje mi się, że jakoś tak dziwacznie <laughs> wyglądam. No ale no cóż, no tak, tak to będzie. Mm, idę w ogóle tego Aleksa brać, bo widzę, że tutaj lata, co chwilę coś, jakoś tak boję się. Przezorny zawsze ubezpieczony, więc idziemy. Jak go tak zostawić i w ogóle nie upominać, to będzie tak siedział z pół godziny, sypał sobie na nogę, później jak się znudzi, to zapyta nas, czy iść do domu. Jesteśmy już w domu i tak z innej beczki, na szybko, co się działo, jak nas nie było. Raz byłam na koncercie Merta Demira. To jest taka nowa gwiazda, bym powiedziała, muzyki, piosenkarz. Jak ktoś ogląda serial Złoty Chłopak, czy tam Yalı Çapkını w oryginale, to na pewno będzie znał piosenki tego artysty i ja jestem spełniona, po prostu byłam w siódmym niebie. Druga rzecz to były urodziny Aleksa i powiem Wam, że tym razem było świetnie. Postawiliśmy bardziej na polską ekipę, w sensie było polsko-tureckie małżeństwa, więc naprawdę e, towarzystwo było e, wyborowe. E, I bardzo się cieszę, że nasi goście podłapali pozytywnie e, inicjatywę kupowania książeczek zamiast niepotrzebnych zabawek. I pokażę Wam tutaj, bo te książki teraz robią e, furorę. Mamy książeczki, e, książeczkę zwykłą kolorowankę. Tutaj mamy znowuż e, książeczkę Księga Dżungli, ale najlepsze jest to, że ona jest e, i po turecku, i po angielsku, więc mm, może czytać Serhat, e, możemy czytać we dwoje. Oczywiście no nie dostaliśmy polskich książeczek w Turcji, raczej e, graniczy z cudem, żeby można było kupić polską książeczkę dla dzieci. Natomiast e, książeczki Alex e, lubi. Tu jest taka książeczka z magnesami, proszę. E, dostał Alex taką książeczkę z magnesami. Tak, taką książeczkę <laughs> dostałeś, tak. Usiądź sobie, poprzyklejaj magnesy, tak. Natomiast największym hitem okazała się ta oto książeczka. Ja w życiu takiej książki nie widziałam. Jak widzicie, tutaj są autka.
E, I po co te autka są, to zaraz Wam pokażę, bo to jest chyba najlepsza książka. Mm, przynajmniej dla dzieciaków, które są zainteresowane autkami. Już Wam pokazuję, co się dzieje w tej książce. Widzicie, ta książka jest w języku angielskim i to jest książeczka o takiej tematyce wyścigowej. Tutaj są bolidy wyścigowe, natomiast co kilka stron jest taki tor. Jak widzicie, on tu ma wyżłobienia i te autka służą do tego, aby ustawiać je w tych właśnie szynach i później autko puszczać. W momencie dzieje się to. Alex ma, jak widzicie, drugie autko i te autka się po prostu ścigają. Później znowu mamy czytankę i kolejny tor. I po prostu y, ta książeczka zrobiła furorę nie tylko na dzieciach podczas tego przyjęcia, ale także na dorosłych y, naszych mężach. <laughs> Więc można uznać, że to jest strzał w dziesiątkę. Alex ma też drugie autko. Daj, Aleksiku, pokażemy czy nie pokażemy? Nie pokażemy. A tutaj położysz drugie autko, proszę. Nie. Tam mam. Jest jeszcze pewna sytuacja, o której muszę powiedzieć i wstyd byłoby mi o niej nie mówić. Większość z Was wie, że pochodzę z województwa dolnośląskiego, z bliskich okolic Wrocławia. No i jak wiecie, teraz województwo dolnośląskie przechodzi um, ogromną klęskę żywiołową. Jest um, powódź, fala wody, która zalewa, niszczy i pochłania dorobek ludzi. Jeżeli chodzi o moich rodziców, o moją rodzinę, bo byliście ciekawi, pisaliście do mnie na Instagramie. Pomimo tego, że nie jestem aktywna tutaj na YouTubie, to jednak z troski zdarzyły się osoby, które pytały się o moją rodzinę, więc moja rodzina jest bezpieczna. Moja rodzina mieszka w powiecie trzebnickim i tam na razie nic się nie dzieje. Natomiast zagrożenie jest jak najbardziej realne i zostawiam Wam w opisie filmu oraz w przypiętym komentarzu linki do zbiórek. To nie są linki do zbiórek, które ja organizuję, ja żadnych zbiórek nie organizuję, udostępniam tylko już powstałe zbiórki na pomoc właśnie dla powodzian, dla osób, które straciły swój dorobek, nie mają gdzie mieszkać, potrzebują jakiejś takiej, wiecie, pierwszej pomocy, także mam nadzieję, że mm, w miarę możliwości pomożecie. Ja no, stąd mogę również tylko wesprzeć pieniężnie. Nawet myślałam, żeby do rodziców polecieć, natomiast no, Na razie nie jest aż tak źle w okolicy, w której mieszkają moi rodzice, a nawet jakby było źle, to mm, tylko bym tam była kolejną osobą do ewakuacji, a raczej niezbyt bym pomogła. Także mogę wspierać moich rodziców, moją rodzinę dobrym słowem, natomiast z zasięgami, które mam, mogę szerzyć zbiórki, które są mm, utworzone właśnie na pomoc dla powodzian. I wybaczcie, że tutaj nałożyłam, nałożę taki czarno-biały filtr, natomiast mam nadzieję, że on po prostu przykuje uwagę do tego fragmentu w filmie, no i zwróci właśnie uwagę na problem. Wy to widzicie codziennie w wiadomościach, ja takiego dostępu do mediów nie mam, tyle co widzę za pośrednictwem właśnie YouTube'a czy Instagrama i już jestem przerażona, a co dopiero mogę sobie tylko pomyśleć, co czują osoby, które faktycznie są w tym najbardziej niebezpiecznym obszarze. Mam bardzo dużo znajomych, mm, którzy są z tych najbardziej ucierpiałych okolic i jestem na bieżąco, staram się właśnie dopytywać co i jak. Natomiast bardzo Was proszę, jeżeli macie taką możliwość, to wpłaćcie coś na zbiórkę, udostępniajcie te zbiórki, a jeżeli sami potrzebujecie pomocy, bo jesteście właśnie z tych obszarów najbardziej ucierpiałych, to możecie się do mnie zwrócić i jeżeli potrzebujecie jakiejkolwiek pomocy, to ja w miarę możliwości oczywiście pomogę, dlatego przyszłam właśnie powiedzieć Wam o zbiórkach, o tym, jak możemy obecnie pomóc powodzianom. No co ty?
Ne yapıyorsun?
Się kąpią i powiem Wam, że e, na początku było tak, że e, jak Aleks się kąpał, to ja nic nie robiłam, tylko sobie, wiecie, tam powiedzmy przygotowywałam jego e, pokój do spania e, i Serhat później sprzątał te zabawki i jak ja usypiałam Aleksa, natomiast ja mam jakieś spaczenie, nie wiem, co to w ogóle jest, że nie zasnę, dopóki e, wszystkie zabawki nie są na swoim miejscu, wiecie. On ma autka w jednym pudełku, klocki w drugim pudełku, w trzecim pudełku, coś tam, coś tam. I jak Serhat mi to pomiesza, to ja nie mogę spać. <laughs> Więc uznałam, że sama muszę sprzątać e, Aleksa zabawki. Stąd też jak chłopaki się kąpią, to ja właśnie uczynię porządki e, w zabawkach. Tutaj w ogóle za mną widzicie jeszcze ściankę z Aleksa urodzin, bo nie możemy jej wyrzucić, taką, taki mamy e, sentyment, także ja szybko lecę sprzątać.
Gördün mü? Gördün mü? Yıldızı. Bak orada da yıldız var. Gördün mü? Bak orada ay dede var. Ay dede, ay dede neredesin? Buradayım, buradayım. Ay dede.
Obecnie przenieśliśmy się na taras. Codziennie przed spaniem, w sensie co wieczór przed spaniem, Serhat zabiera Aleksa i oglądają sobie gwiazdy, księżyc, jeżeli jest, autobus, parasol i tak dalej.
Cem. Nerede? Şemsiye nerede? Şemsiye. Şemsiye nerede? Öteki şemsiye nerede? Yok şemsiye.
Widzicie, wskazują sobie różne rzeczy, które są na dworze i Aleks się uczy w ten sposób też dodatkowych słów po turecku, no bo jak wiecie, wieczór i weekend to jest jedyna możliwość, kiedy Serhat z Aleksem może poćwiczyć turecki, więc ćwiczą sobie właśnie wieczorem.
Kopara nerede? Kopara. Yok mu? Evet, orada ne var? Aa, evet. Aa, oğlum. Tamam olursun. Hayır.
Ja w tym czasie zazwyczaj przygotowuję pokój do spania, natomiast dzisiaj uznałam, że posiedzę sobie z nimi, poobserwuję em, ich więź, <laughs> więc pokażę Wam, jak to właśnie zazwyczaj wygląda, jak się chłopaki tutaj integrują.
Ne var orada? Ne var orada? Babacığım. Yıldız nerede? Yıldızı gördün mü? Gitti mi yıldız?
Jak widzicie, pokój już, już jest przygotowany i tutaj jest włączony już projektor.
Yıldız da mı gitti? Evet, aferin oğlum. Gökyüzü nerede? Gökyüzü.
Projektor u nas jest cały czas, to nie było tylko pod reklamę, tylko projektor u nas jest cały czas na topie.
Aa, oğlum.
E, przy każdym ściemnieniu się zawsze projektor wyjeżdża, jest niezła zabawa, a nawet go potrafi właśnie uspokoić przed Przed spaniem także ostatnie chwile chłopaków razem, później wjeżdża mama, czytanie książki, przytulanie.
Bak bak. Oğlum var mı?
Wychodzę, Aleks zasypia sam, a ja koczuję pod drzwiami, a dzisiaj pewnie z, z, zgram i zacznę edytować dla Was właśnie tego vloga, żeby jakoś produktywnie wykorzystać czas koczowania przed drzwiami dziecka, aż ono zaśnie.
O ne ya? O ne? Şemsiye. O ne? Araba nerede? Gördün mü arabayı? Arabayı Hadi gidelim. Haydi diye bay bay yap gidelim. Bay bay yapacak mı haydi diye? Aha.
Może być ten pucio? Połóż się ładnie na brzuszek. Połóż się ładnie na brzuszek. Tak? Brawo. Pucio mówi dobranoc. Puciu, spokojnie. Jutro znów czeka nas mnóstwo przygód. Och, zapomniałem zgasić światło. Pomożesz mi? Pomożesz? Klik. Klik. Ja tak jak mówiłam, e, robię, edytuję dla Was e, vloga. Tutaj sobie obserwuję, czy Alex faktycznie śpi i już śpi, więc chyba sobie zrobię przerwę i pójdę mm, wziąć prysznic, <laughs> bo po całym dniu tego potrzebuję i mam też ochotę na kawę po turecku. Także może spytam się Serhata i potowarzyszy mi. Tutaj nasza kawka po turecku. Tu śpiące dziecko nasze.
Mhm.
Tu ja pracuję, a tu pracuje Serhat.
Nie. A, ja mogę pokazać. Czekaj. Ja już zrobiłem ten.
Mm, pokażę wam, jak ostatnio e, Serhat narysował na swoim nowym tablecie rysunek.
O, czekaj.
Nawet ci na górze, nawet ci na górze podpisał, więc e, nikt nie skopiuje.
Jaką? A.
<laughs> Piękne. Mi się podoba.
Dziękuję bardzo.
Ja tutaj obrabiam dla Was vloga, ogarniamy sobie sytuację z Aleksem i pijemy turecką kawkę.
Tam.
Powiem Wam, że jak ja pierwszy raz do Turcji przyjechałam, to nie byłam wielką fanką kawy po turecku i odmieniło mi się jakieś kilka miesięcy temu. Uznałam, że przecież to jest w sumie smaczne. Czarna kawa i ja to raczej nie są rzeczy, które koło siebie pasują. Natomiast kawę po turecku, po turecku lubię, ale takiej czarnej kawy parzuchy to się nie napiję, nie ma w ogóle nawet takiej opcji.
O, gdzie mamy?
Nie wiem.
Teraz ja pójdę.